We were born for battle.
Witam Was bardzo serdecznie, Maciek Makuła z tej strony, a to jest konkurs, w którym wreszcie możecie pokazać, jak bardzo kochacie kosmicznych Marines.
Battle brothers, bound by blood and honor.
By wziąć w nim udział, musicie nagrać film, na którym krzyczycie za Imperatora. Za Imperatora!
We stays getting interesting.
A następnie owo nagranie wrzucić na wasz profil na serwisie YouTube i dołączyć jako odpowiedź wideo do tego materiału. Na zdobywcę pierwszego miejsca czeka gra Warhammer 40 000 Space Marine w wersji PC-owej, natomiast przewidziane są też dwie nagrody pocieszenia, którymi są gry Dawn of War 2.
My armies will spill humanity's blood.
Zgłoszenia przyjmowane będą do 6 września, a rozwiązanie konkursu nastąpi 7. Zwycięzcę wybierzecie wy, głosując łapkami w górę tudzież w dół na kolejne filmiki, które będę starał się przedstawiać w moich materiałach. I pamiętajcie, by wziąć udział w konkursie, musicie być pełnoletni. Więc powodzenia za Imperatora!